Cześć wszystkim, tutaj etholt. Jestem dosłownie 5 minut po skończeniu Dishonored. Napisy właśnie przeleciały w tle, wyłączyłem telewizor, grałem na konsoli i chciałbym się wam troszkę wyżalić, bo jednak Dishonored to świetna gra. Grało mi się w nią niesamowicie, skradanka i tak dalej. Jest to prawdziwy asasyn, nie tak jak ten Assassin's Creed, co on wyskakuje na 10 i wszystkich zabija nożem, mieczem, buławą i czymś jeszcze i potem ucieka i oni o nim zapominają. Jednak tutaj dostaliśmy prawdziwego asasyna, który ma sztylecik, ale go nie używa, tylko ogłusza, ma fajne moce, wszystko super, klimat zajebisty, zaszczute miasto i tak dalej. Ale właśnie skończyłem tą grę, jak już mówiłem, i strasznie mnie wkurwiło zakończenie. Aż się zjarałem. Tak, normalnie, jak mówię, wszystko było świetne, a teraz nie wiem co powiedzieć, po prostu, bo się we mnie krew buzuje, no. Przechodzę tą grę, każdą misję po 2-3 godziny, żeby wszystko zebrać i tak dalej, i tak dalej. A na końcu dają mi kolesia, który się wyżala, po prostu przedstawia cały swój plan, jeszcze nie wiedząc, że ja go słyszę. Po czym do niego podchodzą, mówi, nie będę z tobą walczył, weź ten klucz, idź, uratuj Emily. No to ja go tam ogłuszyłem, bo się okazało, że jak wziąłem klucz, to jednak chce ze mną walczyć, no to go ogłuszyłem tą strzałką usypiającą. Poszedłem do Emily, Emily wyskoczyła z pokoju, corvo, to ty! Przytuliła mnie i tyle. I to jest koniec. Czarny ekran, potem pojawia się nasz kumpel odmieniec.
So ends the Interregnum, and now Emily Kaldwin the First will take her mother's throne after a season of
Jest, nie wiem, 4-5 plansz o tym, że jako, że wszystkich tam... Przez całą grę miałem może 10 zabójstw, tak?
You will stand at her side, Corvo, guiding her young mind and protecting her from those who seek to exploit her for
A wszystkie główne postacie unieszkodliwiłem bez tego zabijania. I on mówi po prostu, no teraz tak, byłeś taki dobry i dzięki tobie Emily będzie rządzić fajnie, super wszystko jest, teraz normalnie złota era Dunwall, parę screenów, znaczy screenów, takich najazdów kamer, że w pierwszej misji, w drugiej misji uratowałem
You watched and listened when other men would have shouted and railed. You held back instead of striking. So it is with the passing of the plague and Emily's ascension comes a golden age brought about by you.
wujka kumpeli, no to się, że się przytulają, że jest złota era Dunwall, to już powiedziałem, tak, co jeszcze? Nie ma o czym opowiadać, bo trwa to łącznie 30 sekund, co nie? O, jest scena, jak Pierre i Sokołow razem pracują i leczą ludzi i szczury się skończyły, zaraza się skończyła i to wszystko.
And decades hence, when your hair turns white and you cast your spell, Empress Emily, Emily the Wise, at the height of her power, will lay your body down
I są napisy końcowe. No kurwa mać. Grałem po to tyle godzin, nie po to, żeby na ostatnie dwie misje autorom brakło weny, tak?
because you were more than royal.
Bo jednak jak mówię, każda misja jest długa, stawia wiele wyzwań i tak dalej. Za to przedostatnia misja to jest powrót do Hound Pit, gdzie zaczynamy każdą wcześniejszą misję. Powrót, który trwa może pół godziny, jeśli się już człowiek bardzo, bardzo guzdra i tak dalej, to trwa to pół godziny. Gdzie kończymy wszystko wielkim jebut, który możemy wszystkich zabić albo wszystkich ogłuszyć. Wow, fajnie. Albo możemy to zrobić też ręcznie, ale po co, skoro można zrobić to dużo szybciej, tak? I potem jest ostatnia misja, która jest w sumie drugą najprostszą, po tej przedostatniej. Mega prosta, mega szybka, bez żadnych, no, chociaż tutaj plus, że nie ma tam dużo znajdziek, bo wtedy byśmy musieli zbaczać i tak dalej, a tak to po prostu idziemy przed siebie, żeby skończyć grę tak, że już się jesteśmy źli, bo nam porwali Emily, wkurwieni, idziemy po prostu wszystko załatwić. To jest fajne, że znajdziek nie ma, no jednak ta misja jest za prosta. Ja tam miałem niski poziom chaosu, więc może dlatego, ale jak gram tak, no to gram na niski poziom chaosu, to też powinno być to wyzwanie na koniec. No i ostatnią misję myślałem, że będę robił 3-4 godziny, bo to przecież taki wielka latarnia, w ogóle wielki fort. Wlazłem do fortu jakoś bokiem, pojechałem windą do góry, przed ostatnim bossem było przeciwników czterech, wszystkich ogłuszyłem, pochowałem, pochowałem, potem się okazało, że głównego bossa mogę po prostu strzelić z kuszy i to jest wszystko. No, komuś tutaj ewidentnie brakło weny twórczej na koniec, czasu albo pieniędzy, czegokolwiek, po prostu im brakło i to jest kolejne zakończenie, które mnie po prostu zawiodło. Tak samo jak zawiódł mnie najnowszy Batman, ale to mówię o filmie w tym momencie. Mnie zawiódł zakończenie, bo tam oczywiście pieniędzy nie brakło, ale brakło w ogóle myślenia, co by tu z tym zrobić. Tak w tym momencie Dishonored brakło czegoś więcej. Brakło mi na pewno czasu po prostu, bo to, co oni zrobili, to im nie wyszło, że aż nagrałem takie tutaj gówno, które widzicie. I co? To wszystko po prostu. Mam nadzieję, że nie będą ciągnąć tego uniwersum dalej, bo jednak jest to zamknięte. No chyba że potem zaczną się sprawy pieprzyć, ale z tego, co mówił odmieniec, wszystko będzie dobrze aż do końca świata. Więc mam nadzieję, że zamkną uniwersum, nie będą tworzyć więcej DLC ani gier do tego. No niepotrzebne jednak, to jest bardzo fajna. Głównie to jest 9, to jest 8 albo 9 na 10. Bardzo fajna gra z wieloma plusami i ze skopanym zakończeniem, które mnie strasznie zawiodło. Także to wam chciałem powiedzieć. Były spoilery, ale to nic. Cześć.